Królowa Elżbieta II nie żyje.
Receive this imperial robe. The Lord your God endue you with knowledge and wisdom, with majesty and with power from on high. The Lord clothe you with the robe of righteousness and with the garments of salvation.
Pałac Buckingham poinformował dziś o nagłym pogorszeniu się zdrowia królowej. Niedługo po tym została ogłoszona informacja o śmierci monarchini. Elżbieta II zmarła w spokoju w pałacu w Szwecji. Zgodnie z zasadami nowym władcą Wielkiej Brytanii zostanie syn Elżbiety.
Although it's a time of great happiness and good cheer for many, Christmas can be hard for those who have lost loved ones.
Mimo iż dla wielu jest to czas wielkiej radości i odpoczynku, święta mogą być ciężkie dla tych, którzy stracili swoich bliskich.
This year especially, I understand why.
W tym roku szczególnie rozumiem dlaczego.
But for me, in the months since the death of my beloved Philip, I have drawn great comfort from the warmth and affection of the many tributes to his life and work from around the country, the Commonwealth, and the world.
Osobiście w czasie ostatnich miesięcy po śmierci mojego ukochanego Filipa otuchę i komfort czerpałam z wielu hołdów i uznań na cześć jego pracy i życia, płynących nie tylko z Anglii, ale także krajów członkowskich, jak i całego świata.
His sense of service, intellectual curiosity, and capacity to squeeze fun out of any situation.
Jego poczucie obowiązku, wrodzona ciekawość, a także talent do znajdowania humoru w każdej sytuacji były niepowstrzymane.
But life, of course, consists of final partings as well as first meetings.
Jak wiemy, ostateczne pożegnania, jak i pierwsze spotkania to nieodzowna część życia.